Cześć mordeczki, z tej strony Wiktor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. A dzisiaj sobie będziemy kupywać strój Jaskiniowiec Frank. Tak, Jaskiniowiec Frank. Jak chcecie więcej takich odcinków, zostawcie lajka w górę, suba i może komentarz z hashtag Frank. A ja wam przypnę serduszko. Proszę, zapraszam też do klubu Koksowice. No, tutaj tylko jestem, każdy ma prawo być zastępcą. Ja awansuję was wszystkich. No i co? Teraz tylko mam, coś miałem wam pokazać. A, jak chcecie dołączyć, proszę bardzo. Tutaj macie PLROIPYKI. Zapraszam bardzo serdecznie, mam bardzo, no 101 znajomych. Tak. No i co? Zaczynamy, może pierw kupimy go, czy zagramy? A kupimy go! Czemu nie? O, się boję, bo tak patrzę na niego, no i tak średnio myślę. No chciałem go kupić. Kupić?
Co? Nie będę mogła albo tego Franka, nie wiem, kogo już masz kupić.
Cicho, ja tam sobie robię. Dobra, ja się tak boję, a ty lepiej idź stąd, bo ty pamiętasz, jak agenta P kupowałem? Co mi zrobiłeś? Dobra, no to co? Zostanie mi 42 gemy. Dobra. Se parę zrobię. Bo ja zawsze se parę robię na zapas. No i co? Ja ciebie. Mamy jaskiniowiecka.
A zobacz ile, 42.
No. Tylko jakiś ten skina. No nie.
Czekaj, możesz kupić jeszcze kogoś?
Tak. Lepiej nie kupiłem.
Ale kogo?
Ośmiu.
Barleya pewnie. A ja nie.
O ja cię, ale fajnie, cieszę się bardzo. Pierwsza rundka. Oh my god. To Ale go zabiję. Na razie jest. No ja cię jeszcze ulta kupię. Dobra. No taka. Ani, dobra. Jest! Ale to było... To był fart jakiś. To na serio był fart. Nigdy nie widziałem takiego zagrania. Jaki fart. Jest! Ale to było dobre. Dobra, to było na serio git. Jestem... Przepraszam, że tak głośno. Przepraszam. Ale też musicie trochę słyszeć. Dobra, myślę, że jest git. Ciekawe, co, jak zareaguje. <laughs> Nie. Nagrywam, przywitaj się.
Cześć. To Julix?
Dobra, my się chyba będziemy z wami... Poka jeszcze Leona.
Dobra.
Leona, jak... Tak!
Jeszcze wam pokażę strój Bibi.
O, strój Bibi kupił. No, strój Bibi.
Patrzcie.
Fajnie, nie? Dobra, ja chyba się będę z wami... O, czekajcie, jeszcze kogoś. Daryla dawaj. No. No. O. Bardzo mi się podoba jego skin. Bardzo wręcz. A jeszcze tak a propos, patrzcie na to. 0 sekund. A można dalej go kupić. To jest trochę... No, wiecie. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć!
Cześć.